Witajcie, z tej strony Adaś. Zgodnie z namową Irysowej postaram się dzisiaj patrzeć w obiektyw. Nie na nogi, tudzież do góry. Nie wiem, czy to będzie takie proste, może mi się uda. Chciałem Wam dzisiaj sprzedać najnowszą informację, jaką uzyskałem. Będąc u Hani, spotkałem fantastycznych ludzi, którzy są w Perth już od jakiegoś czasu. Wcześniej obiło mi się o uszy odnośnie Graduate Visa i Politechniki Wrocławskiej, ale nie byłem pewien, jak to działa. W tej chwili już wiem, że dla studentów, tudzież absolwentów Politechniki Wrocławskiej droga jest ułatwiona. Jako jedyna uczelnia w kraju jest akceptowana przez Urząd Imigracyjny w Australii do przyznania tak zwanej Graduate Visa. Półtora roku bodajże możecie przebywać w Australii na takiej wizie. Starać się zdobyć wizę stałego pobytu bądź wizę pracowniczą, to już od każdego z osobna zależy, co będzie chciał zrobić, lub też po prostu przebywać w Australii przez półtora roku, pracować, zwiedzać, podróżować, cokolwiek sobie zażyczycie. Jeśli jesteście zainteresowani taką wizą, odsyłam Was do IMI.gov.au. Wiza to jest subclass 476 bodajże. Tak jak mówię, trzeba być absolwentem Politechniki Wrocławskiej, nie można mieć więcej niż 31 lat bodajże, ale wszystkie informacje uzyskacie na stronach IMI. Jeśli ukończyliście Politechnikę Wrocławską, macie poniżej 31 lat, chcecie przyjechać do Australii, droga ułatwiona, polecam. Przylatujcie, na pewno spotka Was tutaj dużo dobrego. Pozdrawiam serdecznie Adaś, pozdrawiam Hanię, pozdrawiam serdecznie Irysową. Mam nadzieję, że ten film będzie lepszy, że nie patrzyłem się w swoje nogi, ani do góry, ani na boki i więcej się uśmiechałem. Nie nagrywam go od niechcenia, chciałem się z Wami podzielić tą informacją. Sprawdzona, ludzie przyjeżdżają na tą wizę i może nie wszyscy o tym wiedzą, więc może komuś to pomoże, ułatwi tę drogę. Pa, pa!